Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
Witam ponownie na moim kanale Kino dla każdego, na którym będziemy omawiali kolejne etapy budowy sali kinowej za rozsądną cenę. W ostatnim odcinku pokazałem Wam, jak wyglądała moja poprzednia sala kinowa i w jaki sposób skończyła, ale myślę, że nie ma sensu wracać do przeszłości i dzisiaj zobaczymy projekt nowego kina i obecny stan pomieszczenia. Jak możecie zauważyć, pokój jest już wstępnie przygotowany do malowania. Wszystkie ściany zostały przeszlifowane, a ubytki uzupełnione. Dodatkowo zrezygnowaliśmy z jednej pary drzwi, zaś drugie skrzydło przesunęliśmy bliżej ekranu. Usunęliśmy również grzejnik w pomieszczeniu, a w celu ogrzewania i lepszej wentylacji w całej piwnicy została zamontowana rekuperacja. Jak możecie zauważyć, rury do rekuperacji zostały zabezpieczone wełną akustyczną. Dodatkowo w tylnej części pomieszczenia zamontowałem dwa gniazdka na oddzielnych bezpiecznikach, do których pociągnięte zostały kable 3x2,5. Wspominam o tym, ponieważ uważam, że jest to etap, o którym wielu ludzi zapomina, a nie jest przyjemnie, kiedy okazuje się, że po montażu naszego wymarzonego sprzętu bezpiecznik nie jest w stanie go obsłużyć. Dlatego uważam, że projekt jest bardzo ważny, żebyśmy mogli zaplanować, ile mocy będzie potrzebowało nasze kino i poprowadzić dodatkowe kable przed położeniem tynków. Myślę, że nadszedł czas, aby zająć się projektem. Od razu przyznam się, że mam to szczęście, że moja żona jest architektem wnętrz.
Co za przypadek.
Dzięki temu mogłem sobie pozwolić na stworzenie takiego projektu, o którym zawsze marzyłem. To właśnie na tym etapie stwierdziliśmy, że musimy przesunąć drzwi, abyśmy mogli wstawić dwa rzędy siedzeń. W innym przypadku nie byłoby to możliwe. Dodatkowo możecie zauważyć na przekroju, że oryginalne ustawienie drzwi nie pozwoliłoby na optymalne ustawienie głośników bocznych. Moje założenia to stworzenie sali kinowej z systemem Dolby Atmos w układzie 7-4-4, czyli zamierzam zamontować 7 głośników na wysokości uszu, 4 głośniki atmosowe oraz 4 subwoofery. Dzięki różnym kolorom możecie zauważyć, że dźwięk całkowicie wypełni pomieszczenie. Mimo wszystko mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości uda mi się poszerzyć system o dodatkowe dwa głośniki przednie rozszerzone oraz dwa dodatkowe głośniki atmosowe. Ale to oczywiście jest tylko i wyłącznie w strefie marzeń. Jak możecie zauważyć, przednie trzy głośniki oraz dwa subwoofery znajdują się za ekranem. Ustawienie takie pozwoli mi na zastosowanie głośników o tej samej wielkości, a co za tym idzie ujednolicić dźwięk z całej sceny przedniej. Dodatkowo zamierzam ukryć wszystkie pozostałe głośniki oraz panele akustyczne za warstwą materiału. Chcę w ten sposób osiągnąć większą imersywność podczas oglądania filmów. Kino będzie przeznaczone dla maksymalnie 6 osób, które będą mogły oglądać filmy w wygodnych, elektrycznie rozkładanych fotelach. Fotele zostaną umieszczone w dwóch rzędach. Drugi rząd zostanie podniesiony o około 35 cm w celu uzyskania optymalnego kąta widzenia. Jeżeli chodzi o wygląd, pomieszczenie ma nawiązywać do ponurych korytarzy statków kosmicznych takich jak Nostromo czy Event Horizon. Niestety nie jestem w stanie Wam tego pokazać na przekroju pomieszczenia. Ale od czego ma się architekta wnętrz?
Nic się nie bój. No.
Ja już tu chyba nie mam nic więcej do roboty.